Ten mebel i wystawę wykonał Gabriel Viardot w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, u szczytu jego kariery. Utalentowany rzeźbiarz w drewnie Gabriel Viardot otworzył w Paryżu w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku fabrykę i sklep mebli. W latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku postanowił poświęcić się meblom chińsko-japońskim. Uzyskał srebrny medal na Wystawie Powszechnej w Paryżu w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku, następnie złoty medal na Wystawie Międzynarodowej w Antwerpii w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku oraz na Wystawach Powszechnych w Paryżu w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku i tysiąc dziewięćsetnym roku. Mebel ten, choć przystosowany do użytku europejskiego, jest częścią chińsko-japońskiej produkcji firmy Viardot. Jej podstawę przepruto geometrycznymi zwojami tworzącymi pośrodku serce. Drzwi zdobi wyjątkowy japoński panel z okresu Meiji, tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dwanaście. Zdobi go martwa natura będąca połączeniem płaskorzeźby i inkrustacji z masy perłowej. Przedstawienie to jest charakterystyczne dla sztuki japońskiej tego okresu. Ma wiele podobieństw stylistycznych i technicznych z innym panelem z epoki Meiji. Jeden z krótszych boków ozdobiony jest kwitnącym bambusem, któremu towarzyszy napis złożony z wybranych ze względu na estetyczny wygląd znaków, prawdopodobnie zaczerpniętych z rycin japońskich. Na drugim wyrzeźbiono gałązki jemioły. Korona mebla inspirowana jest architekturą Dalekiego Wschodu i ozdobiona jest ryczącym lwem. Podpis Viardota znajduje się po prawej stronie mebla, w dolnej części. Po jego lewej stronie umieszczono pieczątkę i rzadko wskazywaną datę, która wskazuje na wartość tego mebla. Gabriel Viardot stworzył małą szafkę w stylu japońskim, znaną ze starego rysunku, której górna część, a zwłaszcza zwieńczenie, jest bardzo zbliżona do tej z tego mebla.